Witam wszystkich serdecznie na moim kanale o zbrojnikach. Postanowiłem otworzyć go z myślą o dzieleniu się wiedzą. Akwarystyką zajmuję się odkąd pamiętam, ale głównie zbrojnikami będzie już sześć lat. Pomyślałem, że komuś może przydać się moje spostrzeżenia odnośnie zbrojników ancistrus. Wiele osób mnie namawiało do założenia tego kanału i się stało. Pozdrawiam wszystkich akwarystów i tych, co dobrze się znają, i tych dopiero co zaczynają swoją przygodę. W dzisiejszym odcinku może zacznę od początku, a mianowicie od jajeczek zbrojnika, bo jeśli chodzi o tarło, to potrzebny jest na to osobny odcinek. Opowiem Wam o zbrojnikach do miesiąca czasu życia. Gdy po tarle jajeczka już znajdują się a to w kokosie, w korzeniu, w rurce, czy grocie, czy po prostu gdziekolwiek, gdzie ten samiec złoży ikrę, choć <laughs> ja sam osobiście kiedyś widziałem, jak za filtrem po prostu zbroja złożył ikrę i też pilnował, i też odchował młode. Ale wracajmy do tematu. Jeśli już zobaczycie, że są jajeczka, no to co? No to staramy się po prostu ich, tych jajeczek nie odseparowywać od tatusia. Tatuś niech sobie je wachluje, żeby wszystko dobrze się działo, bo tatuś jest takim dobrym obrońcą tych jajeczek, że jak jajeczko jakieś zaczyna gnić, to on po prostu tymi swoimi buźką wysysa te jajeczka, nie da żadnemu jajeczkowi zrobić krzywdy, a jeśli widać, że na przykład jest nawet połowa wyssanych jajeczek, to nie obawiajcie się, on po prostu nie zjada tych jajeczek, tylko po prostu wysysa te, co i tak prawdopodobnie już i tak nie miałyby szansa się wykluć, ponieważ by zgniły, a jakby zgniły, czy tam, może źle to powiedziałem, że zgniły, tak? Ale jakby takie pleśniawki dostały, no to po prostu y, zaraziłyby kolejne jajka, kolejne, kolejne, kolejne i to w ciągu dwóch dni mogłoby wszystko się zepsuć. Jajka młodych zbrojników zaczynają się kluć po około pięciu dniach, ale wiadomo, wszystko zależy od temperatury i napowietrzenia w akwarium. Czym wyższa temperatura, tym one po prostu szybciej się klują. Czym niższa, tym wiadomo, dłużej jajeczka się wykluwają. No to jak, to jak mówię, no mniej więcej po tych pięciu dniach, jak jajeczka się wykluwają, wychodzą z nich młode, to dalej starajcie się, jeśli samiec nie wyrzucił tych jajek, tak, z groty, no bo wiadomo, jak wyrzucił, no to trzeba reagować. Ale jeśli ich nie wyrzucił, to starajcie ich się właśnie nie wyjmować, tych młodych, jak już wykluły się, bo one i tak tam będą w tej grocie, czy to w korzeniu, kokosie, czy tej rurce, tak jak wspominałem. Samiec będzie ich tak trzymał, że na pewno ich z tamtej groty nie wypuści. Nie ma takiej nawet opcji. Może czasami jak samiec się wystraszy, jak są na przykład samice kolejne nadgorliwe, które próbują wejść w tarło, jak on jeszcze je chowa młode, a one już chcą, to wtedy może coś się takiego wydarzyć, tak? Parę sztuk może wyjść, ale tak same z siebie to nie wychodzą po prostu te młode. Od wyklucia yy, kolejne mamy jeszcze sześć dni czas na zareagowanie, bo po tych sześciu dniach kolejnych od wyklucia yy, młode zaczynają po prostu powoli już wychodzić z groty, no szukać pożywienia, tak? Bo ich woreczek żółtkowy zaczyna po prostu się kończyć, no i wiadomo, no i młode potrzebują jedzenia. No i w tym czasie powinniśmy właśnie reagować, wyjąć po prostu taką grotę, czy tam co w czym innym ten samczyk po prostu składa tą, samiczka złożyła tą ikrę, a samiec wachluje. Wyjąć to po tych dniach, no i przełożyć do kotnika najlepiej jakiegoś już bez samca, wypłukać te młode zbrojniczki do kotnika, no i w tym kotniku, żeby sobie przebywały. I też miałem kiedyś takie właśnie zapytanie takiego jednego pana z akwarystyki, z którejś grupy, już nie pamiętam z której. Yy, właśnie mówił, że jak biorę, przerzucam te młode, czy robię aklimatyzację, czy im nie robię tej aklimatyzacji, no bo na inne akwarium w końcu idą. Yy, no ja u mnie na przykład nie robię tej aklimatyzacji ze względu na to, że u mnie parametry są, yy, jak to mówią, trzymają się w rydzach i ja tej aklimatyzacji nie robię, ale jeśli wytrzymacie w zbiorowym, yy, towarzyskim akwarium, no to ta aklimatyzacja jednak jest yy, potrzebna, bo w zbiorowym akwarium to jednak ten fosfor czy to azot rośnie jednak, a na czyste akwarium drugie, jakbyście chcieli właśnie przełożyć młode, żeby po prostu większość z nich dała radę przeżyć, no to wiadomo, to już tą aklimatyzację musicie sobie zrobić. Tam wystarczy z trzy razy po piętnaście minut dolewać wodę do takich młodych zbrojasków. One jak jeszcze mają właśnie ten woreczek żółciowy, żółtkowy, to po prostu yy, no są jakby można powiedzieć odporne. Tak to przyuważyłem, przynajmniej ja to tak zauważyłem, że są wtedy odporne. Można właśnie wtedy zaryzykować nawet yy, i nawet szybszą aklimatyzację zrobić, bo naprawdę nic im tam nie powinno yy, się zdarzyć. Jeśli o czymś zapomniałem po prostu, yy, to proszę Was w komentarzach, żebyście napisali, yy, jeśli czegoś nie dopowiedziałem. Yy, może podzielilibyście się swoimi spostrzeżeniami, bo ja to na przykład tak to widzę i, i, no i mi się wydaje, że to jest taki naj, jeden z najlepszych sposobów po prostu yy, trzymania tych, tych młodych przy samcu. Yy, no mówię, jak samiec to jest, to jest najlepszy opiekun tych młodych, no bo to wiadomo, no, jak jajeczka na przykład wypadną, no to wiadomo, bierzemy je do kotnika malutkiego, można dać kamień napowietrzający, można dać yy, Taki filterek na powietrze po prostu ustawić, żeby tam po prostu wlatywała woda. Tam też będzie ruch powietrza, yy, przepraszam, ruch wody też tam będzie, także też tym zbrojaskom na pewno nic się yy, nie wydarzy, nie? Chyba że zobaczycie na przykład yy, jakąś ikrę leciutko pleśń zaczyna brać, tak? Jak już wy, wy, wyrzucił ten zbrojnik, no to weź, weźcie do osobnego akwarium i tam można delikatnie parę kropelek trypoflawinki dać. Yy, to jest takie przeciw, yy, no bakteriobójcze, tak? Żeby grzybiczno-bójcze, yy, nie bakteriobójcze, tylko grzybiczno-bójcze, tak? I żeby po prostu, żeby tam większość ikry nie spleśniała, tylko po prostu ta, co spleśniała, to już spleśnieje do końca, a reszta po prostu już nie ruszy i całe potomstwo się po prostu wykluje. Ale wracając do tematu, już są te młode zbrojniki w kotniku w innym akwarium. I teraz czekamy z małymi zbrojnikami, aż właśnie prawie do końca zejdzie im ten woreczek żółtkowy. Yy, one są wtedy w kupie. Jak zobaczycie tylko, jak one zaczynają sobie rozchodzić się w tym małym kotniku, to wtedy warto im podać jedzenie. Ale tego jedzenia to naprawdę bardzo mało, bardzo z małymi ilościami. I ten pokarm wystarczy na te pierwsze dni, to wystarczy im dawać raz dziennie, im wystarczy stanowczo, żeby po prostu tylko nie spadał, nie wypadał z kotnika ten pokarm, żeby on tam sobie był <clears throat> i one na pewno sobie dadzą radę. Nie, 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 nie umrą z głodu. <laughs> Po dwóch, trzech dniach, no to wiadomo, jak podkarmimy tak, puszczamy po prostu na akwarium. Wypuszczamy z kotnika, nie przejmujemy się. Najlepiej jakby, żeby to było puste akwarium, bez żadnych rybek, żeby po prostu się nie obawiały zbrojaski. Można im tam dać korzeń jakiś, żeby film bakteryjny mógł się osadzić na tym korzeniu, żeby mogło sobie pochrupać, jak w razie czego by im kiedyś tam zabrakło jedzenia. No ja akurat staram się, może komuś to się może spodobać, może się nie spodobać, ale ja akurat staram się skarmić do pierwszego miesiąca, staram się karmić raz dziennie, bo zbrojaski takie małe nie potrzebują więcej. Wiadomo, można im dawać i pięć razy, cztery razy dziennie, jak kto woli, jak se strientka życzy. Ale w każdym bądź razie to po prostu pogarszają się warunki wody od większej ilości jedzenia, no i zmuszeni jesteśmy wtedy podmianki robić, a tego byśmy akurat chyba zbytnio też nie chcieli. Chcielibyśmy, żeby po prostu rybki pływały, tak? Wszystko było fajnie, tym bardziej, że <clears throat> podmianki na tak małe zbrojniki, jakieś większe po prostu działają, jakby to powiedzieć, No rybki po prostu mogą nie, nie wytrzymać. I to bardzo szybko może się zdarzyć, to po prostu w ciągu trzech, może czterech dni może się posypać cała grupa, a grupa licząca na przykład trzysta osobników. Jeśli ktoś miał takie do czynienia ze zbrojnikami, coś tak jak ja mniej więcej z tym, to warto napisać w komentarzu. Ja też całe życie człowiek, jak to mówią, się uczy. Z chęcią bym posłuchał, bo nigdy nie byłem przeciwko temu, żeby po prostu... Nie ma złych pytań, po prostu są złe odpowiedzi. Złych pytań nigdy nie ma, także nie obawiajcie się, pytajcie śmiało, zadawajcie pytania albo opowiadajcie coś o swoich zbrojnikach. Ja z chęcią na pewno na każdy komentarz odpowiem, na pewno każdy komentarz przeczytam i na pewno jak będę mógł, to oczywiście doradzę, co może być. W takim, wracając do akwarium, w takim akwarium ja trzymam na przykład na stulitrowych, stulitrowym akwarium małe zbrojaski, włączam duży napowietrzacz jakiś, najlepiej taki większy, może być, żeby po prostu im tlenu nie zabrakło. W temperaturze trzymamy, <clears throat> można powiedzieć, dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia sześć, jak to woli, tak? Czym większa temperatura, tym wiadomo, szybsze przemiany tam odchodzą, no i zbrojniki wiadomo, więcej, częściej po prostu pobierają <clears throat> pokarmu, które oczywiście później go wydalają. A jak go wydalają, to będzie trzeba robić podmianki. No i to jest to właśnie. A jak robicie podmianki, chodzi właśnie o podmianki. To jak mówiłem tutaj wcześniej, yy, podmianki, ja osobiście, yy, to jest mój przykład tylko i mój, i nie, jeśli chcecie, nie musicie brać z tego przykładu, <clears throat> nie musicie mówić, że <clears throat> nie podmienia wody, to coś tam się dzieje rybom. No nie, to tak, to tak do końca nie działa, bo ja staram się nie podmieniać tym rybkom tak mniej więcej do miesiąca czasu wody, gdyż tak jak mówię, te ryby są mało odporne i przede wszystkim taka duża, większa podmianka może po prostu, tak jak mówiłem, no, w ciągu trzech czterech dni <clears throat> zlikwidować tą całą grupę, a czego byśmy na pewno nie chcieli, no bo wiadomo, jak, <laughs> jak każdego taki mały zbrojniczek cieszy oko, a jak ich jest na przykład ponad sto, to już w ogóle, a jak jest trzysta, to już w ogóle wszyscy jesteśmy zadowoleni i to fajnie wygląda, bo on w ciągu miesiąca podwójnie <coughs> gromadzi swoją masę, także jak jest na przykład półcentymetrowy, czy tam trzy, czteromilimetrowy, trzy, to robi się sześciomilimetrowy, czy tam ośmiomilimetrowy.
<coughs> Przepraszam. I po prostu <clears throat> widać to. W, w pierwszym miesiącu to naprawdę bardzo szybko, szybko rośnie, ponieważ dużo właśnie ten pokarm przy brzuszku mu daje. To tam wszystkie są <laughs> suplementy całej jego diety, które są im najbardziej potrzebne. <clears throat> Jeśli chodzi o pokarm, to ja staram się sypać, tak jak tutaj widzicie, drobniejszy pokarm, gdyż wszystkie, wszystkie ryby po prostu dochodzą, każdy jeden zbrojasek ma szansę dojść do jedzenia, <clears throat> bo to jak z zbrojnikami jest. Wystarczy, że raz, drugi, trzeci nie podejdzie do jedzenia, bo zostanie wypłoszony i to nie przez nas, a przez innego po prostu pobratyńca lub siostrę. Obrazi się po prostu na jedzenie i już nie będzie podpływał do tego jedzenia. <clears throat> I to wystarczy naprawdę taka doba, żeby nie podpłynął do jedzenia i ten zbrojnik zaczyna chudnąć i po prostu umiera. <clears throat> Wszyscy myślimy, że <clears throat> mogą to być na przykład jakieś yy, zapalenie bakteryjne, yy, czy jakieś pasożyty, a to niekoniecznie, to są, to są te choroby. Tak, tak jak mówię, no jeden drugiego wycina ze zbrojników i tak to się kończy. Dlatego <clears throat> najlepsze yy, karmienie to jest takie sypać luzem jedzenie, żeby każdy zbrojas miał i przede wszystkim bardzo mało tego jedzenia, bo tak jak tutaj widzicie, tutaj akurat na tym filmiku te zbrojaski mają dwa miesiące i tutaj dajemy, ja im daję zawsze więcej tego jedzenia. <clears throat> Po paru godzinach po prostu sprzątam to jedzenie, żeby po prostu nie zalegało, <clears throat> ale to już w kolejnym filmiku, oczywiście jak będziecie chcieli, żebym nagrał drugi film, jakbym widział, że jest, jest, są jakieś lajki, tak, dużo komentarzy, jakieś zapytania, czy jakiś kolejny filmik, to jak najbardziej nagram drugą część zbrojników po miesiącu, bo to jest ten pierwszy miesiąc to jest taki najważniejszy, ten drugi już jeszcze bardziej, bym powiedział, <clears throat> ważniejszy, bo w drugim miesiącu już inne rzeczy się dzieją, ale to Wam opowiem w kolejnym filmiku. Na razie rozmawiamy o tych pierwszomiesięcznych zbrojaskach. To tak jak mówię, raz dziennie, troszkę nawet tak delikatnie, jak zjedzą sobie, to jeszcze może zostać pokarm. Nic z tym pokarmem się nie stanie, naprawdę na jedną dobę. <clears throat> One jak go zjedzą, nie zatrują się tym pokarmem, nic im się nie stanie. Ja Wam to wszystko mówię w dobrej wierze, ponieważ ja tak robię i jako efekty mam dobre, dobre, mogę powiedzieć, że mam dobre efekty tych zbrojników, no i to wszystko zależy, mówię. No. Dwumiesięczne inaczej się karmi, miesięczne zbrojaski inaczej się karmi. Tutaj akurat zbrojaski sobie <clears throat> pływają na filtrze, wiadomo, jakiś pyłek też na filtr osiada, one sobie z tego filtra y, też konsumują jedzonka.
I to akurat odmiana jest L sto czterdzieści cztery Snow White z krótką płetwą oraz weloniastą. Także dziękuję serdecznie, jak dotrwaliście już do, do tego czasu, to dzięki Wam serdeczne. Yy, pozdrawiam. Yy, I co? No i mam nadzieję, że po prostu filmik Wam się wszystkim spodobał. I tak jak mówię, yy, nie, nie trzeba oceniać, wystarczy napisać w komentarzu fajny film albo cokolwiek, albo nie fajny film też, <laughs> też będzie fajnie, nie? Także możecie subskrybować kanał, bo czym więcej subskrypcji, to wiadomo, tym większy zasięg, lajkować przede wszystkim. No i co? No i jak macie chęć, to możecie rozsyłać nawet ten filmik, niech wszyscy inni hodowcy widzą, jak zbrojaski rosną. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, mam nadzieję w następnym odcinku.